Jest to książka wielowarstwowa, żeby nie było wątpliwości, o jakiej książce mówię. Z jednej strony zaspokaja ciekawość tych, którzy chcieliby się czegoś więcej dowiedzieć o mitycznej dzisiaj telewizji dziewcząt i chłopców oraz prezentowanych w jej ramach programach. Dla innych dawnych telewidzów podróż w, czas, w czasy szkoły podstawowej i podwórkowego dzieciństwa. Jest zapewne pomocą dla pedagogów posługujących się w swojej pracy wideowychowaniem i medialnym inspirowaniem swoich podopiecznych. Może pozwoli im także wykorzystać doświadczenie byłej generacji w swojej pracy. To generalnie książka dla każdego. Parę zabawnych epizodów z tamtych czasów i anegdot, obraz sytuacji politycznej i wpływów na podejmowanie tematów telewizyjnych dodałoby jej pewnie kolorytu. Ale to jest moja subiektywna ocena. Ogromnym plusem jest, że ktoś podjął ten temat i utrwalił na papierze to, co inaczej rozpłynęłoby się w historycznej mgle niebytu. A teraz jeszcze taka jedna anegdota, co mi się przypomniała. To była taka akcja Dziecko na drodze. Oczywiście na początku roku szkolnego policja, tfu, milicja, yy, harcerstwo i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście yy, Telewizja Dziewcząt i Chłopców yy, była od razu, żeby taką fajną rzecz yy, zaprezentować w swoim programie. No i przypomina mi się, jak to było, jak się, siedziałem w kaprysie prezesa, tam na dole. Nagle zobaczyła mnie chyba Jaśniutka, czyli redaktor Jasny, i podeszła do stolika, mówi: Krzysiek, zrób mi dziecko, zrobisz, Krzysiek, zrobisz mi dziecko na drodze? Wszyscy popatrzyli na nią, mówi: Jadzia, no na drodze to ja znam lepsze miejsca, nie mam nic przeciwko temu. No, stoliki obok wybuchnęły śmiechem. No, ale to coś mi się przypomniało niewłaściwego, czy tak po prostu. No to pa.